Jeżeli jesteście ciekawi, jak wyglądają miejsca glampingowe w Polsce, jak można spędzić sobie czas, no tak naprawdę na bogato, w bardzo, w bardzo super komfortowych warunkach, ale też w niesamowitym miejscu, zapraszam Was na kolejny odcinek. jedenaście Tiny House. Bardzo fajny wzór, super to wygląda, jest naprawdę bardzo dopasowane do całego wnętrza. Bardzo ładny stolik też mi się, też mi się bardzo podoba, widać, że elegancko ze sklejeczki. No i widok. Ja mam w tym momencie widok, który zaraz zobaczycie na przebitkach z jednego i z drugiego okna. Na jezioro, bardzo fajnie to tutaj wygląda, nawet zimą. Kolejny bardzo fajny domek, kolorystyka bardziej w moim guście, ale uważam, że coś naprawdę w tej czerni jest.
Koncentrując się na tym, żeby nie ingerować za bardzo w naturę i właśnie to tiny house'y e, są e, tego typu turystyką, która nie, nie ingeruje i nie obciąża jakby natury.
Mhm.
Popatrzcie teraz tutaj z tyłu, zamówiliśmy kaczki, przyjechały. E, e, no, no wstajesz, <laughs> wstajesz rano, podnosisz głowę i tak.
No tak, jak, jak, jak na zamówienie. No nie, ja aż muszę, ja aż muszę prosić pana, pana operatora.